Witam w piątym odcinku z gry One-Armed Cook.
Czym ty uderzasz o mikrofon?
Jezu, Mikołaj.
<laughs> Ja mam jogurt. Dobra. Wejdźcie sobie na przepisy, bo tu jest srogo. Tu jest srogo, ja mówię to serio.
O, o.
No.
O kurczę. <laughs> Ojej.
Muszę skupić. Powiem ci szczerze, konstrukcja Patryk kontrowersyjna. Aha, powiedział, że to nie jest to, co zamawiał. No spoko.
Poczekaj chwilę, poczekaj z tym kurczakiem. Zobaczymy, co się stanie, jak go pokroję.
O kurde, ty. Cinnamon cheese, please. Dobra, smakowało mu.
Ale reszta. Nie ma już kurczaka?
No już, Patryk.
No jak, w lodówce nie ma.
Muszę rozpakować.
Jest jeden.
Ja pierdzielę. Który to był? Ten. Smacznego? Jeszcze 5 dolców trzeba zrobić tylko.
O kurwa, spaliłem. Ale jak? Nie było gotowe jeszcze.
Wyrzuć do śmieci. Gdzie to?
Co się stało?
Co za chuj mi porozwalał rzeczy? Czemu tu się coś pali w magazynie?
Nie wiem. <laughs> Nie wiem.
Co wyście odjebali?
Patryk, szybko, szybko trzeba zrobić tą kanapkę.
Ja już...
Gaśnicę.
Ej, wszystko się jara. Ja już z wami nie gram.
A to ham.
Poukładam i wszystko rozpieprzyliście.
Cook, ten tam.
Dziady.
A ten co się z nim stało?
No.
Ja pierdolę, kolejny spalony.
<laughs> Spalił się.
Ale wy gotować się potraficie.
Voila!
Gdzie on kurwa jest?
Udało się.
Jest, brawo. Uuu.
Ty.
Piękna robota.
4! Tylko 4! Dziękuję za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Nara.